Cześć, to jest czwarty odcinek naszej serii jak zrobić, teraz, znaczy teraz będziemy robić, ojej, teraz zrobimy warsztat.
No ale to sobie warsztat, czy co?
No warsztat.
O, dobra.
Tu robimy takie przejścia, o. Tak. Yy, coś mi nie wyszło. Nie, de, czekaj, dobrze. O Boże, jak ja tego nie cierpię, nie. Tych lagów, no. To jest niemożliwe. Nie może tak lagować. Czekaj, tu, czekajcie, tutaj było raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, dobra, siedem. Mamy dwa, trzy, cztery, pięć,
Ciemno trochę.
sześć, siedem. Wiem, bo jest tego.
Już mamy minutę.
Brawo.
Hmm.
A, jeden widz mnie subskrybował i właśnie o to mi chodzi, że dłuższe już można robić. Tak mi kolega powiedział, że gdy się subskrybuje, są dłuższe filmiki. Dłuższe filmiki równa się baby. Miłość. Starczy, starczy. O Jezu. Kurza. Wiedziałem.
Dobrze.
Lol. Jeszcze tak nie zrobiłem. O nie.
Szybko. Dwie minuty.
Co tak szybko? Dobra, szybko to zrobimy. A w warsztacie co miało być? Pełno tych craftingów?
E, no.
Mhm. Ojej. Mhm. Czasami to się wykorzysta lak. A czasami to nie. O, ale czarny wilk. Od deszczu. A, oswoiliśmy wilka swojego. Jest bardzo grzeczny, tylko czasami taki urwis. Tylko nie wiem, czemu on nie chodzi za mną. Oto jest pytanie.
Nie lubi ciebie.
Nie, bo ty śmierdzi. Bo jesteś dresiarzem. Aha, nie, nie wiesz, co to jest. Zaskoczyłem cię. Nie wiesz, czy wiesz?
Ręka mnie boli.
O Boże! Połóż mi na ramieniu.
Tylko tu nie zemdlej. <laughs> Ja umieram.
Telefon się rusza.
Uciuchuj! Żebyście to widzieli. Może będzie widać.
Palce mnie wpadają.
Jaka ty masz trwałą rękę. Ile już jest?
Już za chwilę będzie cztery minuty.
Ja. Uuu.
Hmm.
Spadł, debil.
Nic nie widać.
Ojej. Torcza. Torcze są? Yy, torcze są.
Och, pochodnie, dobra.
Torcz, torcz. Lepiej?
No tak. Trochę widać.
Ale ta kurka tak nie za bardzo.
Tylko trochę nieba nie widać.
Tam niebo ta kurka. Kto tam będzie oglądać kurka, nie? Kurka, kto tam niebo ogląda kurka? Kurka, takie nam niebo, takie tam. Kurwa. Co się śmiejesz? Co się śmieje, to się śmieje. Ostatni koniec. Ile już?
Eee, za chwilę będzie pięć minut.
Zdążę.
Po siedmiu minutach musimy gdzieś.
Ojej, torch. Nie, mój torch. Skąd? A nie, mam dwa, dwa torcze. Idę, jestem super. Ja mam taki udział. No, widzicie jakie lagi? Laga trzeba się gryć przed tym.
Już pięć minut mamy.
Dobra, za chwilę kończymy, bo i tak i tak.
Koniec będzie. Tam zapełnimy to w środku.
Może zrobimy cięcie? Nie wiem. Ale na pewno będzie może cięcie, może nie. Cięcie wiesz, którym się robi, nie? Tym pełnym.
No. Tym tam u góry.
Nie te dwie kreski, tylko pełnym. Dobra.
Tym tam u góry, tym co się włącza.
Czekaj. Mhm, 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 mhm. Nie, cięcie mi chodzi, nie? Ile? szesnaście starczy? A nie, siedemnaście.
Nie wiem.
O, ale jestem. Co? No, jeszcze nie.
No wiem.
Lol.
Tym takim guzikiem jakimś tam. A, masz tyle już. A myślałem, że taki stół by się zrobił.
Stolarz.
Tym? O, taki stół by się tam zrobił. Albo.
Dwa. Czekaj. Gdzie je postawić? O, tu. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Żegnam się z Państwem.